Bardzo trudne zawody. Fajnie, że udało nam się na początku meczu ten mecz troszeczkę ustawić tą bramką z rzutu wolnego. Piękna bramka. Szkoda, że nie poprawiliśmy za chwilę na dwa do zera, bo wydaje mi się, że w dogodnej sytuacji był Paweł Kosek, wyszedł sam na sam. Był faulowany, sędzia jednak karnego nie gwiznął. Potem dwie fajne kontry Broni i słupek nas uratował od utraty bramki. No i wiedzieliśmy po pierwszej połowie, że będzie trudno, bo pierwszą połowę my graliśmy z wiatrem, drugą Broń. Broń ruszyła od pierwszej minuty z pełną de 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 determinacją do, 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 do odrobienia tych strat. No ale my gdzieś tam wiedzieliśmy o tym, że trzeba walczyć o każdą piłkę, o każdy centymetr, żeby ten wynik gdzieś tam dowieść. Do końca taki był cel, nie chcieliśmy gdzieś tam się otworzyć. Yy, druga fajna też bramka Pawła Dymińskiego ułożyła już ten mecz, no i już ta końcówka była nerwowa. Ten stał fragment gry, tam myślę, że dużego błędu nie, nie, nie popełniliśmy, bo skakał bardzo wysoki zawodnik, który uderzył, bardzo rosły, także tam tylko przegraliśmy wzrostowo, no i ten kontaktowy gol należał się dla drużyny z Broni, no ale dzisiaj my jesteśmy zwycięzcy, cieszymy się bardzo, bo te trzy punkty przypieczętowały nam e, utrzymanie i, i jesteśmy bardzo szczęśliwi i, i odpoczywamy.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Jest tragicznie. E, Jedyny plus, jaki z tego meczu e, można wyciągnąć, e, wniosek na plus, to jest taki, że, że znowu stwarzamy sobie sytuację. Natomiast nieskuteczność bardzo rażąca. Mówię, już powtarzam to po raz kolejny, jakieś, jakieś fatum, nie możemy, nie możemy się przełamać. Wiedzieliśmy, że będzie dzisiaj trudne spotkanie. W piątej minucie zawodnik faulowany na naszym dwudziestym piątym metrze. Gramy pierwszą połowę pod wiatr. Idealnie uderza z rzutu wolnego. Piłka idzie z wiatrem. Totalna bomba. Przegrywamy jeden zero. Parę minut mocnego nacisku gospodarzy. Przełamujemy się w dwunastej minucie, gdzie Przemek Śliwiński ma sytuację bramkową. Niestety nie zdobywa bramki. Później jeszcze w pierwszej połowie słupek Leśniewskiego. Przetrzymaliśmy tę jedną, jednobramkową przewagę przeciwnika do przerwy. Zaatakowaliśmy w drugiej połowie, warunki sprzyjały nam. Nie oddajemy niestety do, dobrej ilości strzałów, ale stwarzamy sobie sytuację. Tu Piotrek Goliasz okazał się dobrym zmiennikiem. Strzela bramkę kontaktową. Wcześniej wypracowuje sytuację dla Emila Więcka. On również nie potrafi z kilku metrów pokonać bramkarza i w ten sposób robimy z niego bohatera meczu. No szkoda jak najbardziej znowu przegranego meczu.
Mamy długą podróż do domu, będziemy myśleć nad tym, jak z tego impasu wyjść.
Panie trenerze, ja już wybiegnę tak trochę w przyszłość. Za tydzień mecz z Łomżą. Tymczasem znowu tych problemów kadrowych będzie sporo, bo kolejnych dwóch zawodników wypada za kartki.
Dawid Sala, trzecia i czwarta kartka bodajże, i, i, i Emil Możdżonek, który nabawił się kontuzji, którą miał parę miesięcy temu, kontuzji rzepki. No cóż, musimy sobie z tym radzić. No, cóż wypada powiedzieć w takiej, w takiej sytuacji. Pomimo wszelkich yy, niepowodzeń musimy trzymać głowę do góry i, i, i dawać z siebie wszystko w kolejnych spotkaniach.